Cześć, z tej strony Ewa Lalik, Spider's Web. Jesteśmy w Las Vegas na targach CES i to, co chciałabym Wam pokazać, to jest Meizu M3, najnowszy smartfon chińskiego producenta, który od kilku lat robi całkiem dobre smartfony z Androidem. Meizu M3 ma ekran 5,1 cala, ale ma tak cienkie ramki, że praktycznie łatwo obsłużyć go jedną dłonią. Nie znajdziecie tutaj przycisków na dole, jest tylko jeden przycisk funkcyjny. Nie ma tutaj drawera z aplikacjami. Wszystkie aplikacje dostępne są na home screenie. Muszę powiedzieć szczerze, że działa to całkiem fajnie. Aparat potrafi wykonać 30 zdjęć na sekundę. I mówiąc szczerze, jest to całkiem fajny telefon. Ten jest w wersji czarnej, ale ma i tak biały tył. I jest jeszcze drugi model w wersji całkowicie białej. Dostępny jest tutaj wszystkie usługi Google'a, łącznie z Google Now. Oprócz Google Play dostępny jest też autorski sklep Meizu. Nie mam Wi-Fi, więc ciężko mi wypróbować, co jest dostępne. Ale jest to ciekawe. Tutaj pan mi powiedział, że smartfon dostępny jest już lub będzie dostępny w Stanach, w Azji oraz we wschodniej Europie. Także być może niedługo już zobaczymy coś więcej o tym smartfonie i być może będziemy mieli go dostępnego w Polsce. Ciekawa jestem, w jakiej cenie. Dzięki, Ewa Lalik, Spider's Web.